Dzień dobry, kochane kaczuszki. Zaczynamy razem nowy tydzień. Dzisiaj jest poniedziałek. Cieszę się, że ten cały tydzień spędzimy razem. I wiecie, co Wam powiem? Że przygotowałam dla Was dużo fajnych rzeczy. I mam nadzieję, że chętnie będziecie wykonywać te wszystkie moje pomysły i że Wam się spodobają. Dobra, kaczuszki, no to co? Zaczynamy nasz dzień dzisiejszy. Jesteście obudzeni wszyscy? Możemy tak się jeszcze szybko sprawdzić. Wszystko obudzone? Ręce, szyja, policzki, uszy, nos. Usta obudzone? Robimy takiego kręciołka? Chyba jest dobrze. Gotowi? To zaczynamy. Kochane kaczuszki, czy wy jeszcze pamiętacie, jak się liczy? Bo myśmy ostatnio dawno nie liczyli. Przypominaliśmy sobie samogłoski, robiliśmy prace plastyczne, a dawno nic razem nie liczyliśmy. Słuchajcie, sprawdzimy, jak to wasze liczenie idzie na paluszkach. Dobra? Sprawdzamy najpierw jedną rękę. 1, 2, 3, 4, 5. Czyli ta ręka ma 5 palców. No dobra, zgadza się. A druga? 1, 2, 3, 4, 5. No dobra, a obie razem? Ile mają? Kto wie? Na pewno wszyscy wiecie, ale policzymy sobie jeszcze wspólnie, dobra? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Wszyscy mamy 10 palców. To bardzo się cieszę, że sobie przypomnieliśmy liczenie do 10, bo to nam teraz będzie potrzebne, słuchajcie. Zobaczcie, co przygotowałam. Mamy tutaj taki obrazek. No i tutaj jest kilka różnych przedmiotów. No i teraz słuchajcie, naszym zadaniem jest policzyć, ile jest tych przedmiotów i wybrać prawidłową odpowiedź. Zobaczcie, mamy tutaj 3 kwadraciki i w każdym z tych kwadracików jest inna ilość tych kropeczek, prawda? Zobaczcie, sprawdzamy, ile jest w pierwszym. 1, 2. Sprawdzamy, ile jest w drugim. 1, 2, 3. Sprawdzamy, ile jest w trzecim. 1, 2, 3, 4. Czyli tu było 2, 3 i 4. No dobra. No to teraz na obrazku mamy chmurki. No to teraz szybko sprawdzamy, ile tych naszych chmurek jest. 1, 2, 3.
No i na którym było? Tu było 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Zgadza się. Czyli naszą prawidłową odpowiedzią jest 3. I przypinamy klamerkę tam, gdzie jest prawidłowa odpowiedź. No dobra, jedziemy dalej. Tutaj teraz mamy słoneczka. No i co? Najpierw może policzymy, ile jest słoneczek. Co? Dobra? 1, 2, 3, 4, 5. No i teraz musimy znaleźć prawidłową odpowiedź, czyli na którym kwadraciku jest 5 kropeczek. No to zaczynamy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, a tu było 5, czyli się nie zgadza. 1, 2, 3, 4, a tu było 1, 2, 3, 4, 5. Też nie pasuje. 1, 2, 3, 4, 5. Zgadza się. No to przypinamy na prawidłową odpowiedź. To już możemy sobie przełożyć, bo zgadliśmy. No to <gasps> zobaczcie, a to chyba będzie trudne, bo dużo jest naszych kwiatków. Ktoś pamięta, co to był za kwiat? Tulipan. Zgadza się. No to słuchajcie, zaczynamy liczyć. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, czyli dokładnie tyle samo, ile naszych palców. No to dobra, no to słuchajcie, szukamy prawidłowej odpowiedzi. 1, 2, 3, 4, 5. Zgadza się? Nie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A tu było ile? Kto mi przypomni? 10, czyli to też nie jest prawidłowa odpowiedź. No to sprawdzamy tutaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Czyli pasuje nam i przypinamy naszą klamerkę na prawidłową odpowiedź. No to słuchajcie, sprawdzamy teraz drzewa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No i szukamy prawidłowej odpowiedzi. 1, 2, 3, 4, 5, a tu 7, czyli nie pasuje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Pasuje, czyli tego ostatniego już w sumie nie musimy liczyć, chociaż możemy sprawdzić, bo może tu też jest 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nie, czyli pasuje tylko jedna odpowiedź. I ostatnia nasza kartka. Sprawdzamy, ile mamy serduszek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No i teraz szukamy odpowiedzi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i tu też było 9, czyli pasuje nasza pierwsza odpowiedź. Świetnie Wam poszło. Ale słuchajcie, ja Wam pokażę jeszcze jedną fajną zabawę, jak możecie z takim liczeniem pobawić się w domu. Ale teraz potrzebna nam będzie kostka do gry. Potrzebne będzie nam trochę takich paseczków. Zobaczcie, ja ich tu wycięłam bardzo dużo, chyba z 30 albo i więcej. I te paseczki są w różnych kolorach. No i oprócz tego przygotowałam trzy takie łodygi od kwiatków, prawda? Jest 1, 2 i 3. No to wybierzemy sobie, że pierwszy kwiat będzie żółty, dobra? Drugi będzie fioletowy, a trzeci będzie pomarańczowy. I trochę tych pasków, zobaczymy, ile zużyjemy. Na razie dam tyle tutaj, najwyżej będziemy dobierać. No i o co chodzi z tym naszym zadaniem? Zaczniemy od naszego pierwszego kwiatuszka. Rzucamy kostką, słuchajcie, i tyle, ile oczek nam wypadnie, tyle naszych płatków musimy przykleić do naszego kwiatka. Dobra? No to uwaga, rzucam. Ile wypadło? 2. Czyli słuchajcie, ten kwiatek będzie miał tylko 2 oczka. No to słuchajcie, bierzemy teraz dwa takie paseczki i zrobimy takiego kwiatka innego trochę. Bierzemy ten paseczek i nawijamy go na nasz paluszek, słuchajcie. No i tak chwilę trzymamy, trzymamy, trzymamy. Odwijamy i zobaczcie, on się zrobił taki zakręcony. I przyklejamy. Bierzemy klej i przyklejamy do tego naszego kwiatuszka. Jeden. I z drugim robimy to samo. I przyklejamy.
Czyli tylko 2. No dobra, tak wypadło. Jedziemy dalej. A drugi nasz kwiat aż będzie miał 6 płatków, zobaczcie. No to szybciutko. Paluszek i nawijamy. O, i przyklejamy pod spodem. Dobra, to ja przyklejam, a wy liczycie i sprawdzacie, czy się nie pomyliłam, czy na pewno przykleiłam 6. Liczycie na głos. Ile nasz kwiat... O, zapomniałam zawinąć, słuchajcie. Szybko zawijam i przyklejam. Zawijamy, zawijamy. Czy już jest 6? Chyba jeszcze nie. No to szybciutko, szybciutko. Zawijamy, zawijamy na paluszek. Już jest 6? Też 1, 2, 3, 4. No to chyba nam jeszcze brakuje, czyli zawijamy, zawijamy. No to słuchajcie, jak jest 4, a musi być 6, to brakuje nam chyba jeszcze 2. A teraz 1, 2, 3, 4, 5, a po 5 jest co? 6, no pewnie. Zawijamy i przyklejamy. I słuchajcie, właśnie takie kolorowe kwiaty, takie odstające, możecie sami robić i właśnie się bawić. Ale na przykład jak już skończymy jedną kolejkę, to można rzucać kostką jeszcze raz i dodawać kolejne płatki do naszego kwiatuszka. Moje kochane kaczuszki, przygotowałam dla Was coś jeszcze. Ta nasza zabawa klamerkowa myślę, że fajna była i właśnie przygotowałam dla Was taką kartę pracy też. Zobaczcie. Tutaj jest 6 różnych takich pól z obrazkami różnymi. Trzeba to przeciąć wszystko. Rozcinamy tak, że zostanie nam później tylko taki mały jeden kwadracik, zobaczcie. No i robicie dokładnie to samo. Potrzebujecie klamerkę, liczycie, ile jest obrazków i przypinacie na prawidłową odpowiedź, czyli tu są 1, 2 słoneczka. No to gdzie są dwie kropki? Tu? Tu? Tu. Właśnie tak. I na tym będzie polegało wasze zadanie.
Ale mam dla Was jeszcze jedno zadanie. Pamiętacie, jak przy samogłosce mówimy sobie, że O ma taki kształt koła, prawda? O, o. I buzia robi nasze takie kółeczko, takie podobne jak koło od samochodu, prawda? Takie podobne jak słonko, zobaczcie, nasze słoneczko też było takie okrągłe. O, spróbujcie sobie. O. Waszym zadaniem jest poszukać takiego właśnie kształtu w domu. Co jeszcze ma taki okrągły kształt? Co wygląda jak takie koło? A ja z tych właśnie kół zaproponuję Wam jeszcze taką pracę. Co można z tych kół zrobić? Zobaczcie, wcale dużo do tego nie potrzebujemy. Potrzebujemy trochę kółek w różnych kolorach. Dostaniecie ode mnie taki szablon i te koła musicie wyciąć i pokolorować, albo właśnie wyciąć od razu na kolorowym papierze. Możecie prosić o pomoc rodziców z wycinaniem. No i jak już wycięliśmy te wszystkie kółeczka, no to pokażę Wam, jak je przykleimy, a Wy powiecie mi, co nam z tego wyszło, dobra? No to przyklejamy. Najpierw przyklejamy to największe koło. Potem przyklejamy średnie koło. I to jest chyba takie samo, prawda? No to słuchajcie, zginamy je na pół i przyklejamy tylko pół z niego. Zobaczcie. I możemy je tak otworzyć i zamknąć. Otwieramy je i do tego wklejamy takie trochę mniejsze kółeczko, które będzie czerwone. Zobaczcie, wklejamy czerwone i zginamy razem z tym. No dobra, to nasze kolejne średnie pomarańczowe koło wklejamy w środek tego dużego koła i mamy, zobaczcie, później mamy cztery takie same kółeczka, prawda? No i co z tymi czterema zrobimy? Wszystkie zginamy na pół. Zginamy na pół i klejem smarujemy tylko połówkę i zobaczcie, przyklejamy. Jedno, o, spadło mi. Drugie i też smarujemy tylko połówkę. O, jeszcze jedno, czyli to już jest nasze trzecie.
I czwarte już, ostatnie. Czy ktoś już wie, co nam z tego wyszło? I zobaczcie, zostały jeszcze dwa malutkie. No to szybciutko te dwa przyklejamy do góry. Jedno, drugie i są jeszcze dwa mniejsze. Oj, chyba już wiecie, co wyjdzie. I jeszcze jedno białe w środek. I teraz potrzebny będzie nam czarny marker albo czarna kredka. I rysujemy w środku jeszcze jedno mniejsze czarne i możemy tu dorysować takie rzęski. I zobaczcie, jak z tego naszego koła, z takiego koła jak na przykład jest w samochodzie, albo koło tworzy nam nasza buźka, albo zobaczcie, w rolce z papieru ona też tworzy koło, prawda? No i z takich kół można zrobić prostą pracę plastyczną. Zobaczcie, jaka piękna żaba nam wyszła. Możecie później na przykład użyć jeszcze bibuły i z tej bibuły podrzeć ją na takie malutkie paseczki i na przykład z niej zrobić trawę naszej żabce. To już pomysłowość zależy od Was. Moje kochane kaczuszki, jeszcze szybciutko Wam powiem, mam jeszcze dla Was jedną rzecz. Zobaczcie. I co tutaj znowu mamy? Co to jest za kształt? Co to jest za kształt? To jest chyba taki sam kształt. To było właśnie koło. No i co? Słuchajcie, mamy tutaj takiego kwiatka zrobionego z kółek, prawda? No oczywiście musieliśmy dodać jeszcze inne kształty, żeby zrobić mu łodygę i taką trawkę. Ale zobaczcie, środek i płatki, to wszystko mamy tutaj koło. No i waszym zadaniem będzie tego kwiatka pokolorować, ale jest małe utrudnienie, bo nie kolorujemy go tak jak chcemy, tylko według pewnego schematu. Ten kwiatek ma ukryte swoje kolory. Każdy kształt ma już dobrany kolor do siebie, słuchajcie. I dostaniecie ode mnie taki właśnie schemat tych kolorów. Zobaczcie. Tutaj jest pokazane, że wszystkie małe kółeczka mają kolor żółty, czyli szukamy na naszym rysunku wszystkich małych kółeczek i kolorujemy je na żółto. Później patrzymy, że tutaj duże koło jest czerwone, to znaczy, że duże koło, które znajduje się na tym rysunku, też musi być czerwone. Mamy jasno-zielony taki kształt inny troszeczkę, prawda? No to szukamy takiego kształtu, no i go też kolorujemy na jasno-zielono, A łodyga nasza chyba, zobaczcie, to jest taki ten sam kształt? Chyba tak, zgadza się. Jest ciemnozielona. I też musimy to pokolorować. I zobaczcie, to nasze koło, ile rzeczy można z niego zrobić. Można stworzyć kwiata, można taką piękną żabę z samych kółek właśnie zrobić. A może wy wymyślicie jeszcze jakąś inną ciekawą pracę, którą można zrobić z samych kółek, właśnie z tego kształtu koła. Kaczuszki, mam nadzieję, że któreś z tych zadań Wam się spodoba i że je wykorzystacie. Pamiętajcie o tym, że to, które robicie, wybieracie sami z rodzicami. Nie musicie robić wszystkich, musicie zrobić jedno, dwa, ale jak chcecie i Wam się podobają, to wszystkie, będzie mi bardzo miło. Życzę Wam dobrego dnia i do zobaczenia jutro.